Dzisiaj przedstawię jeden z najmocniejszych i najwygodniejszych generatorów pary. Czym Braun Carestyle siedem Pro się wyróżnia? Jest łatwy w obsłudze, daje świetne rezultaty, a nawet koszule i inne skomplikowane ubrania nie będą stanowiły problemu. Poza tym z żelazkiem można zrobić to, i to, i to. Pracując w branży technologicznej, coraz częściej zauważam wpływ technologii na ludzkie życie oraz na urządzenia je ułatwiające. Bohaterem dzisiejszego materiału jest generator pary Braun Carestyle siedem Pro, czyli jedno z najmocniejszych i najbardziej zaawansowanych urządzeń w swojej kategorii. Sprzęt przychodzi w pudełku świetnie zabezpieczającym zawartość. W środku znajduje się generator pary i instrukcja. Po jej przyswojeniu można od razu przejść do dolania wody, a następnie do prasowania. Jednak zacznijmy od początku. Generator pary składa się ze stacji oraz żelazka połączonego grubym i wytrzymałym przewodem. Stacja wygląda elegancko, a urządzenie występuje w kilku wersjach kolorystycznych. Testowany niebieski model prezentuje się dobrze, ale w moją estetykę najbardziej trafia czarna wersja. Większa część daje dostęp przede wszystkim do zbiornika, który mieści dwa litry wody. Łatwo się go wyciąga, a procedura uzupełniania jest dziecinnie prosta. W tylnej części znalazł się panel z przyciskami i diodą rezerwy wody. Poniżej znajduje się kolejny wysokiej jakości przewód, który przenosi prąd. Przejdźmy jednak do części, w której dzieje się magia. Rękojeść żelazka może wyglądać nietypowo, ale cechuje się ergonomiczną konstrukcją. Oznacza to, że urządzenie zostało zaprojektowane w sposób wygodny, a jego długotrwałe używanie nie powinno prowadzić do wystąpienia żadnych dolegliwości bólowych nadgarstka i ramion. W tej części znalazły się dwa przyciski, o których działaniu powiem w dalszej części materiału. Na spodzie zobaczyć można stopę Eloxal Plus, którą docenić można podczas prasowania, bo zapewnia świetny poślizg nawet podczas ruchu do tyłu. Urządzenie wyposażono w odwiniętą do góry stopkę FreeGlide trzy D, co pozwala na łatwe manewry nawet po guzikach. Sprzęt z grubsza mamy omówiony, co więc z technologią, o której wspominałem na wstępie? Doświadczyć jej można, kiedy przejdziemy do prasowania. Przygotowanie sprzętu do pracy jest niezwykle łatwe. Wystarczy wlać wodę, podłączyć urządzenie do prądu i nacisnąć włącznik. Następnie Braun automatycznie przejdzie w tryb gotowości. Wtedy na wyświetlaczu żelazka podświetli się tryb, w jakim urządzenie aktualnie się znajduje. Domyślnie jest to iCare, który jest uniwersalny, bo wykorzystać go można do wełny, poliestru czy bawełny. Następnie, używając przycisku iMode, przełączać się można między trybami. Wybrać można tryb Eco, z którego najlepiej korzystać do delikatnej odzieży. Jego dodatkowym plusem jest mniejsze zużycie energii. Czasami jednak ubrania wymagają czegoś więcej. Wtedy przyda się tryb turbo. Na tym profilu skorzystać można z silniejszego wyrzutu pary. Dzieje się to po naciśnięciu odpowiedniego, dobrze ulokowanego przycisku. Z poziomu iMode włączyć można też ProSteam, czyli tryb do prasowania pionowego. Na tym profilu urządzenie po jednokrotnym naciśnięciu przycisku pary będzie emitowało przez trzydzieści sekund. Użytkownik nie musi więc trzymać klawisza, żeby para była generowana.
To przydaje się, kiedy chcemy odświeżyć ubrania wyciągnięte z szafy. Jeśli to dalej za mało, z poziomu stacji aktywować można piętnastominutowy tryb Boost, który pozwala na prasowanie z maksymalnym wytwarzaniem pary. Moc maksymalna to imponujące dwa tysiące siedemset watów. Wytwarzanie pary utrzymuje się na poziomie sto osiemdziesiąt gramów na minutę, a dodatkowe uderzenie pary zwiększa tę wartość do sześciuset gramów na minutę. Mocy nie powinno więc nikomu zabraknąć. W praktyce cała obsługa sprowadza się do wykorzystania dwóch przycisków. Jest to klawisz iMode oraz przycisk do generowania pary. W wygodny sposób można szybko zmieniać tryb w zależności od prasowanych tkanin. Sprzęt faktycznie jest wyjątkowo wygodny, a rezultaty prezentują się świetnie. Nie miałem żadnych problemów z wyprasowaniem nawet koszuli, mimo że żelazko ostatni raz trzymałem bardzo dawno temu. Samo żelazko dzięki między innymi umieszczeniu wody w podstawie jest lekkie i nie powinno powodować zmęczenia nawet przy prasowaniu całego wkładu z pralki. Bezpieczeństwo jest na wysokim poziomie. System Auto Off automatycznie wyłączy żelazko po dziesięciu minutach. Warto też wspomnieć o systemie blokady, który umożliwia wygodne przenoszenie, a także zabezpiecza generator przed dziećmi czy pupilami. Do przenoszenia przyda się też schowek na przewód. Świetną opcją jest, że kiedy Braun potrzebuje odkamienienia, ikona Fast Clean zaczyna świecić. Samo czyszczenie jest łatwym procesem, który dokładnie opisano w instrukcji. Braun Carestyle siedem Pro to sprzęt, który ułatwia utrzymanie ubrań w świetnym stanie. Urządzenie jest wygodne, łatwe w obsłudze i serwisie, a także zapewnia bezpieczeństwo i łatwość przenoszenia. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, zapraszam do linków w opisie. Tymczasem ja się z Wami żegnam, do następnego, cześć!